Dzień dobry kochani, zaczynamy odcinek tam, gdzie ostatnio go zakończyliśmy. A pani to po co, jak ja już zamknęłam? No, ja nie mam czasu dzisiaj dla was. Mam 500 dolców, coś ich tam sobie zarobiłam za te kilka godzin ostatnio. Mam pełny śmietnik. Dobra, to jeszcze ten kosz ogarnę. Dobra, ja sobie to schowam, bo to jeszcze nie mam pełne, ale to mam pełne, także mogę sobie już to tutaj wynieść i dobra. No i tak, moi drodzy, lecimy sobie tu. Zamknę. No i wypada tu posprzątać. Powiem wam, że jest taki syf. Jest taki syf. Syf, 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 syf. Tylko najgorsze jest to, że patrzcie, mamy dwa takie ten i już nie ma miejsca. Dobra, a czy do worka mi coś wejdzie tu? Okej, tu mi coś takiego powłazi. Mhm. No bo wiecie, no dzisiaj zajmujemy się sprzątaniem, <laughs> jak widzicie. Dobra. I trzeba się tego pozbyć. Na razie chyba tak muszę, no. Przekichane powiem wam z tymi śmieciami. A wiecie, później ja sobie to powynoszę tam do tych koszy. A na razie to tak wiecie, no sprzątnąć, bo sprzątnąć. Żebyśmy mogli sobie towar też tutaj już trzymać. Ale jest syf. Jest tutaj tragiczny bałagan. Reset, aha. Jest tu sporo tego sprzątania, powiem wam. Naprawdę. Jest sporo. No ale trzeba to ogarnąć. No i dobra, odnów magazyn za pomocą strony głównej komputera, moi drodzy. Także sobie to musi... Crashowało mi grę, rozumiecie? To wywaliło mnie z gry. I jestem teraz bardzo ciekawa, na którym etapie moja gra została zapisana. Jestem lekko zdenerwowana, ale mam nadzieję, że niepotrzebnie i że będę miała tutaj, oh my gosh, ojejku, ale stres teraz jest. No serio, mam stresik. Kosz nie O matko jedyna i... No super, świetnie. Jestem załamana. Jestem załamana, bo muszę sprzątać, także no przewinę wam to, że tak powiem. Przewinę. Dobra, teoretycznie mam tylko powywalać te siano, także wezmę już tu i zobaczmy, bo mam odnowić sobie teraz tutaj Niby magazyn mam sobie odnowić, to nie wiem, ja go zamknę w takim razie. Nie wywalam nic więcej. I lecimy sobie tu. No i zobaczymy w tym komputerze. Ja mam nadzieję, że coś ich tutaj się to ogarnie jakoś fajnie. Bo wiecie, ja już to tam sprzątałam. To mi trochę tak smutno jest ogólnie. <laughs> Nie wiem, bo musiałam to od nowa robić, no ale okej, dobra. Zróbmy sobie z pozycji komputera ulepszenia i lecimy sobie magazyn i ciach. No i dobra, no i spoko, że jednak tych rzeczy nie wywalałam, bo i tak to się musiało samo ogarnąć w porządku. I jeszcze chciałam sobie tutaj zobaczyć magazyn, więcej informacji. Aha, i tutaj coś takiego. Zamów więcej produktów na sprzedaż, korzystając z zakładki dostawa na komputerze, czyli lecę tutaj do dostawy, produkty, odblokowało nam się. No i mogę tutaj sobie kupować. I dobra, no i co? No to wiecie co, no to lecimy do koszyka, do koszyka, do koszyka. Ile ja mam pieniędzy? Czemu mi się tutaj nie wyświetla, ile ja mam pieniędzy na koncie? Co to jest znaczy zielono, a co czerwono? Nie rozumiem za bardzo. Na czerwono znaczy, że nie mogę zamówić, czy jak? 171, 180, 200 magazyn. Magazyn jest strasznie mały w takim razie, powiem wam. No ja nie wiem, czy na czerwono to nie są rzeczy, których nie mogę zamówić jednak. Aha, i już widzicie, i już jest lipa. Dobra, wiecie co? Za mało miejsca w magazynie. Ja nie wiem, tak co któreś tam wezmę. Zadanie ukończone. Co to znaczy na czerwono? Nie wiem, czemu to jest na czerwono na przykład. Osiągnięcie odblokowano. Chociaż tutaj na zmianę są, ale to spoko. Poziom drugi alkohole, papierosy i tak dalej, i tak dalej. No nic, w drodze do stacji, ok, dekoracje, funkcje, paliwo, 114 na 200 litrów. Dobra, no to nie, na razie jest git. Mam nowy mail. Także sobie wejdziemy tutaj na pocztę, magazyn dostawy. Czas na twój pierwszy zakup. Młody, ostatni raz dostarczyłem ci produkty, teraz możesz być tym, który wybiera, co sprzedawać. Upewnij się, że dwukrotnie sprawdzisz cenę dla własnego dobra. Chcesz sprzedawać po stabilnej cenie, ale dostawcy rzadko się tym przejmują. Kup, kiedy jest zdecydowanie najniższa. Mam nadzieję, że dokonasz właściwych wyborów. Aha! Aby zamówić produkty, po prostu kliknij, bla, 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 to zrobiliśmy. Dobra, spoko. Kiedy skończysz rozpakować produkty, samochód ciężarowy zacznie odjeżdżać. Będziesz mógł umieścić swoje przedmioty na odpowiednich półkach. Aby to zrobić, wystarczy zwrócić się do wybranej przed siebie. Dobra. I co, on jedzie na magazyn? Poczekaj na przyjazd samochodu dostawy, a następnie wypchaj towar na półki w magazynie. Dobra. Dostawa przy drzwiach magazynu. No to dobra, okej, w porządku. W takim razie zróbmy tak. Ty już sobie tu wyjedziesz. No mam syf jeszcze. Także no taka sytuacja, okej. Taka situation, no. Syf, kiła i mogiła. No ale to już gra się zacięła, wiesz, człowieku.
Człowieku. Dobra. Jeszcze bliżej? O. Zadanie ukończone, to rozpakowaliśmy sobie. Tutaj mamy taki syf. Tak mi się to nie podoba, że to się zacięła ta gra wtedy. No bo wiecie, ja już miałam tutaj trochę ogarnięte, w sensie powyciągałam po prostu tu na zewnątrz, a z tego zewnątrz będę dawała do kontenerów, z tego zewnątrz, nie? No tak samo sobie chyba ogarniałam ten wywóz śmieci z kontenerów i też nie wiem, czy mi to wywieźli, czy mi tego nie wywieźli, też to będzie trzeba obczaić i w ogóle, no widzicie, jaki tu jest syf ogólnie, nie? Jakiż tu jest syf. Aha, włóż... Dobra, ja se gram. <laughs> Dobra. Wyjdźmy z tego. Nie, no porażka, po prostu wyłóż na półki produkty z magazynu. Czyli co, mam iść do sklepu, tak? I chyba tam to zrobić, nie? Nie chcę tych śmieci. Chyba tak, chyba mam iść. To ja sobie zamknę tu. No bo teraz faktycznie jest co ukraść, nie? Jest co ukraść. Jak sobie wyłożę, to chyba będę mogła znowu sobie zamówić. No, jest tu co robić. Okej, i teraz tak. Umieść wszystkie, umieść wszystkie, żeby to tak fajnie wyglądało. A tutaj umieścimy sobie po 5 na razie, bo trochę tego jest. Okej. I bym sobie domówiła w takim razie. Mogę to sobie domówić? Magazyn, dostawa, produkty. I w takim razie tutaj bym chciała popcorn. To chyba wyrzuciłam. Z napojów też coś wywaliłam. Nie pamiętam co. Szkoda, że nie jest napisane, ile tego mamy, nie? Alkohole. Nie wiem jak sprawdzić. Aha, dostępne. Tutaj jest napisane, ile mamy, widzicie? Dobra. Mhm. Aha, a zmieści mi się to już do magazynu, czy już mamy przekroczone? I nie, jeszcze mamy. Jeszcze mamy miejsce, także alkohol jeszcze sobie wejdźmy. Co to znaczy, że co, cena poszła... A, tutaj mogę sobie patrzeć, cena w dół poszła, patrzcie. Mhm. Ej. Wróćmy. Dekoracja, dostawa, tu produkty, alkohole. Mam tu w koszyku? Aha. Oj Boże święty, dobra, tutaj poszło do góry. Tutaj, o, tu mamy w dół, także tutaj warto sobie to wziąć. Tutaj tak samo, ale to mamy. No, to jeszcze, to można sobie zabrać. Alkohole, weźmy przekąski jeszcze. Popcorn mamy, to mamy tutaj, o, to no, <laughs> Pringles. Okej, to możemy sobie wziąć i tutaj jest ok, alkohole. No i tak. No to jest takie, no nie za bardzo spadło. To nam spadło, to możemy zabrać. To też nam cena spadła, ok. To niby też. O, to na pewno. No i to w sumie ok, możemy wziąć. Papierosy. To jeszcze nie jest tak. O, to jest super cena. To możemy zabrać. Też możemy wziąć. No i w zasadzie to zobaczymy, czy faktycznie możemy sobie wziąć, no bo nie wiem jak tam z koszykiem lody. Nie wiem, czy ja mam ten zamrażarkę, czy coś zamów. Niewystarczające. Nie mam pieniędzy? <laughs> 268, a to jest tyle, okej, to to. To usunę, to usunę. 268, 235, by za mało miejsca w magazynie. Dalej nie mogę? Nic nie mogę wziąć? O, teraz. Dobra, skumałam. No i okej, dobra, coś ich tam wzięliśmy w takim razie. No i co? No i tam przyjedzie sobie dostawa za chwilę. Dobra, to ja jeszcze tam pójdę i sobie spróbuję do tych kontenerów wpakować trochę rzeczy. Aczkolwiek no to w trymiga się załaduje wszystko. No bo widzicie, jak to wygląda, nie? Jeszcze to przesunąć trochę. No i już jest pełny kontener. Także słabo ogólnie, słabo. No właśnie. No nie, no wszystko się wysypuje, więc to jest takie kuźde bez sensu trochę. Okej. Powinnam takie mniejsze rzeczy na razie brać. Niby mogłabym to jako ozdobę użyć, nie? No też bym mogła, ale w końcu jesteśmy na Dzikim Zachodzie, no to w teorii można. Ech, dobra. Takie rzeczy to na pewno. Tylko tak, czy ja mogę tu coś? Nic nie mogę. Och, kurde. Powiem wam, że to nie, bardzo niefajnie się to wrzuca. <laughs> Niefajnie. Okej, przyjechała dostawa. A to się nawet przejść. Tu jest tak ciężko w ogóle przejść. No już, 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 już. Już pędzę, gdzie te drzwi? Tu. Okej, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Wjeżdżajcie, wjeżdżajcie. No trochę syf jest, no wiemy, wiem. Okej. Odjeżdżaj. Zamykam. A, dobra, tędy sobie wyjdę. W porządku. Ale mnie to denerwuje. Och. Bez jaj. <laughs> Okej. No, jako tako to weszło, no. Tylko bylebym cokolwiek jeszcze innego tu mogła wrzucić. Ach, zaraz się skończy tak, że będę musiała i tak zamówić tutaj, wiecie, wywóz. Może nie powinnam tych głośników brać? Wiecie co, bo... Jak ja mam je teraz postawić se? Aha. Raczej sobie nie postawię.
Raczej nie. No ale czy mi to jest potrzebne tutaj do szczęścia w magazynie? Wątpię. Raczej nie, bo tutaj będzie pełno półek. Mogę to do tego do... Kurde, nie mogę. Wszystko osobno weź. Porażka. <laughs> No nie wiem, można grać. Tutaj minigierka, nie? Ciekawe, czy można takie rzeczy sprzedawać. Czy w ogóle coś takiego jest tutaj jak sprzedawanie? Aha, wujek do nas dzwoni, ma mi coś do powiedzenia, aż się boję. Trochę. O, ciekawe, co chce nam powiedzieć. No. Długów nie spłacamy. Nie wiem, jak to jest tam z tymi długami ogólnie. W sumie, nie wiem. No ale tak czy siak nawet byśmy nie mieli z czego, no ale dobra. Widzę, że dbasz o dobre funkcjonowanie stacji. Dobrze, dobrze. Nie chciałbym czegokolwiek innego. Pragnę jedynie ci przypomnieć, że nie tylko ja oceniam twoją robotę. Oczywiście, wujek wie najlepiej, jak zadbać o rozwijający się biznes. Prawdziwa aprobata dawana jest ci przez twoich klientów. Na nią musisz zwrócić uwagę. Jeżeli ktoś puści dym, że dzieje się źle, nawet rozdawanie diamentów nic nie pomoże, więc utrzymaj tych swoich klientów w zadowoleniu. Rozumie się? Rozumie się. Popularność. Zbieranie pozytywnych ocen od klientów zwiększy poziom popularności twojej stacji. Im większa popularność, tym większy ruch uliczny wokół twojej stacji, a co za tym idzie więcej klientów. Tfu. Im większa popularność, więcej klientów. Dobra, efektywne zarządzanie stacją oraz dbanie o jej czystość skutkuje najlepszymi ocenami. Kup toaletę, wchodząc w kolejne funkcje inne w komputerze. Ale na pewno nie będę mogła kupić, bo nie mam pieniędzy. Nowy mail. Nie chcę mi się czytać tym maili, bo ja wam powiem, wiecie? Podstawowa toaleta. No dobra, udało się kupić podstawową toaletę. No to spoko w sumie. Fajnie. Nie no, spoko. Aha, właśnie możemy wyłożyć towar. Mamy nowe rzeczy. Paprykę mamy umieszczoną. Takie mamy ciastka. Popcorn mamy. To mamy. Czanki mamy. Ha. Półki na napoje gazowane. Aha. Poczekajcie. Nie no, to też w sumie jest umieść 5. O. Umieść wszystkie. Umieść wszystkie. Okej, i tutaj w sumie też możemy umieść, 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 umieść.
Dobra, aha, bo ja nie, czyli ja nie mam półki na alkohol. To zaczekajcie. Funkcje, dekoracja, narzędzia, ulepszenia, narzędzia, nie, ulepszenia, nie, to zarządzanie, poczta, dekoracja, ruchoma atrakcja, karty, dostawa, funkcje, półki, alkohol. Dobra, muszę otworzyć stację, moi drodzy, bo nie mam pieniędzy. Czyli muszę przez chwilę zacząć pracować i zacząć po prostu zarabiać. Mam niby posprzątać toaletę za pomocą miotły. Gdzie jest kibel? Czemu mi nie pokazuje, gdzie mam iść do kibla? Oczyścić toaletę, bla, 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 bla. Gdzie jest toaleta? Co, ona będzie gdzieś koło magazynu? Czy w magazynie? Nie. Nie przyjrzałam się wcześniej. Gdzie ma być ta toaleta? Teraz zgłupiałam. Stacja paliw. Więcej informacji. Popularność. Poziom pierwszy, paliwo, pozostałe paliwo. Tutaj mamy posiadane pieniądze do upgrade'u. Zarządzanie. Stacja paliw. A gdzie jest ta toaleta zakichana? Dobra, nieważne. Dzień dobry, panie władzo. Dzień dobry, dzień dobry. Okej. Super, cieszę się. Ale koksu. <laughs> Ale koksu. No nie, sam tutaj sobie przyjdzie, także sobie zaczekam na tego kliencika. No wiem, że WC, tylko gdzie jest to WC? Gdzie ja je zgubiłam? Nie wiem. W następnym odcinku mam nadzieję, że ogarnę, gdzie jest WC. Aha, i on sobie tak po prostu przechodzi. Może on idzie do kibla właśnie. Ej, może ja pójdę za nim. A, tu jest. O matko, dobra, faktycznie trzeba posprzątać. I faktycznie jest takie mało interesujące. No, ale będzie czyściej. Czyli co, tutaj już nie muszę sprzątać? Tam w środku kibelka, główienek czy coś? No to fajnie. No to spoko, to się bardzo cieszę. No i nic, no to czekam na klientów. No bo cóż. Ej, wiecie co? Powinien być płatny toaleta. Podnieść poziom popularności twojej stacji o 1. Im większy poziom popularności, tym większy ruch. Okej, no ja wiem, przecież no, czekam. Czekam. Tutaj wszystko włożyłam? No, wszystko. Umieść, aha, wszystko się umieściło. Dzień dobry, dzień dobry. Niechże pani tutaj coś kupi. Niech pani nie idzie tylko do toalety. O, mamy klienta, fajnie. Bardzo dobrze, bo już po prostu myślałam, że nic z tego nie będzie. Że nic z tego nie będzie. Że nikt tutaj nie przyjdzie. Dziękujemy, dziękujemy. 20%, pozycja pierwsza, spoko. O, i napiwek dostaliśmy, fajnie. 27% popularności. Fajnie. Tylko więcej ludzi, więcej ludzi proszę. Dzień dobry.
Czy pani coś u nas kupi? Nie obraziłabym się, gdyby pani coś u nas kupiła. <laughs> Nie. Serio. Zbieramy pieniążki. Przydałaby się świnka na napiwki. No. Naprawdę, przydałaby się świnka. Okej. Super. Zapraszamy. Dzień dobry pani. Dzień dobry, dzień dobry. O, jeszcze trzeba tu przetrzeć. No tak, pełno piachu, pełno piachu. Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry. No spoko, bo wiecie, mamy więcej rzeczy na sklepie trochę, ale to i tak, wiecie. Okej, fajnie, 47%. O, umieść wszystkie. Dzień dobry. Okej, przyspieszmy to trochę. O, świetnie. 53, dobra, za niedługo będziemy mieć 100%. No i level może drugi? Czy jak to tam będzie, nie wiem. Zobaczymy, dowiemy się wkrótce. Dobra, tego to też trzeba wywalić. Nie w tą stronę, tutaj mamy. I co ja chyba... A nie, w sumie to na razie może nie będę zamawiać. Jeszcze coś tutaj to wywalę. Okej. Tutaj jakby było pełno kurzu, nie? Ale spoko, mamy otwarte. W międzyczasie sobie sprzątamy. O, przyjechał kolejny klient. Świetnie. Okej. Super. Utknęło. Niepotrzebne mi te stare rzeczy. To od razu się tu wywali. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Szanowna pani. Okej, posprzątałam, <laughs> żeby się nam nie zacięło, nie? Ponoć się może zaciąć, więc szkoda by było. Okej. Stan paliwa jest niski. Stacja paliw, zaczekajcie, dostawa paliwo. Lecimy tu, zamów, za mało pieniędzy, nie mam kasy. Mhm. Dobra. Też? Aha, bo ja to muszę... Zaczekaj ta. Zresetuj zamówienie. Mamy 299, a to jest za ile? 152, 305. Dobra. Dzień dobry. Wiecie co, oni to tak nie kupują za bardzo jakoś super. Ciekawe, czy to też się cena jakoś podnosi? Klientka przy paliwie. Dobra, mam nadzieję, że będę miała szansę jeszcze tam polecieć, jak nam przywiozą, wiecie, paliwo przywiozą, bo ja będę musiała opuścić na chwilę sklep, nie? To też jest... Umieścić wszystkie, dobra. A, no nic, no nic, no nic, no. Jedzie paliwo. Jedzie. Oj, utknęłam. <laughs> Utknęłam. Prawie by mnie przyjechał.
Dzień dobry. Ale trąbi po wszystkich, nie? No ale dobrze, no trochę realizmu w tej grze, <laughs> jak trąbi. Okej, ona akurat sobie tam to naszykuje. Zadanie zakończono. Zwiększono poziom popularności. No to fajnie. Cieszę się bardzo. Okej. Fajnie, fajnie. I jeszcze tutaj dostawa paliwa jest w porządku. Drugi poziom popularności będziemy sobie ogarniać. Odnów warsztat poprzez stronę główną komputera. O, dzień dobry. Przepraszam, że musiał pan, czy tam pani mnie zauważyłam, kto to jest, stoi, <laughs> czekać. O, prawie by wleciało, prawie za darmożkę by było. Byłoby za darmo. Klient przy paliwie, lecę. Lecę, bo z tym zarabianiem to na razie słabo idzie. No ale jesteśmy troszeczkę do przodu, tak czy siak tutaj z rzeczami. No i nic, no będę musiała po prostu, tak wiecie, w międzyczasie sobie gonić. Tu i ówdzie. I po prostu to ogarniać. Aha. Nie wejdzie. Dobra. Ja sobie zamówię już do kontenera. Do kontenera. Tutaj warsztat za 500. No niestety. Dostawa, dostawa. Nie, tutaj, zaczekaj, tak, gdzie to było? Dekoracja, zarządzanie, narzędzia, dostawa. Nie. Wyjdź. Magazyn, stacja paliw, dostawa, produkty zablokowane, dekoracja, atrakcje, funkcje, narzędzia, ulepszenia, zarządzanie. Dobra, klient przy paliwie. Ej, no zgubiłam się, serio. Nie wiem, teraz się... O, otrzymałam napiwek, fajnie. Dostawa, usługi, wywóz śmieci. Zamów. Dobra. Dobra, i będę czekać po prostu na ten wywóz. Bo nie będę biegać, wiecie, do różnych tych kontenerów, bo to też jest takie, no słabe. Słabe, słabe. Niechże kupuję. Kupuj, kupuj. Kobieto. Dzień dobry. Ach, prawie by było. Prawie by było. Okej, kolejna, ale ona pewnie do toalety idzie. Bo toalety chyba już nie musimy sprzątać, więc spoko. Spoko, spoko. Dobra, tu też jest w miarę czysto. Okej, dzień dobry. Dzień dobry, panie. O, ale żem przesadziła. Nie, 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 ja wiem, przepraszam, przepraszam. Ej, a ciekawe, jakbym tak na maksa wzięła, to czy by zapłacili, nie? Ciekawe. Ale raczej by nie byli zadowoleni. No. No bank by nie byli, no bo gdzie? Ja też bym nie była zadowolona. Jezu, ale trąbią na siebie, no.
Traszkan, przyjechał traszkan. Dobra. Dziękuję, dziękuję. Dobra, traszkan zgarnął te już śmieci. Okej, fajnie. Fajno, fajno. O, proszę bardzo, jaki syf. Ale i tak nie jest źle, powiem wam, bo na przykład w symulatorze kafejki internetowej, tam po prostu jak ja muszę łazienkę sprzątać, to mi się aż zbiera. Aż mi się zbiera klient przy kasie. Lecę. Okej, od razu sobie, wiecie, wolę posprzątać tu ogólnie. Dzięki. Przy paliwie też. No nic, no trzeba zasuwać. Trzeba zasuwać teraz, żeby troszeczkę tutaj sobie do przodu być. No, spoko. Chcę tu posprzątać. Chcę tu posprzątać. Fajnie, że są te powiadomienia, wiecie, że klient jest przy kasie, czy tam właśnie czeka na zatankowanie auta. To jest bardzo fajne. Ja już myślałam, że to zgubiłam. Okej. To jest tu potrzebne? Nie wiem po co. Nie wiem po co. Zobaczymy, spróbujemy tak całą noc pociągnąć. Powiedzcie, że jest jakiś autozapis. Błagam was. Błagam, jest jakiś autozapis w tej grze? Bo mi słabo się robi już. 16:40 autosave. Jezu, chyba jest. Chyba jest autosave. Jezu. Nie, bo tam czasem się wyświetla, że się zapisuje gra, ale wiecie. Ale wiecie, no. Czemu tak wywala? Nie mam zielonego pojęcia. Ale nie podoba mi się to. <laughs> Nie podoba mi się to. Dobra, fajnie, spoko. Dobra. Czyli jest git. Ale wiecie co, ale się wystraszyłam, naprawdę, no bo no wystraszyłam się. Napiwek dostałam. Haha, hi, hi, haha. Okej, czyli co? No tego nie zapisały mojego sprzątania. A już było pełny kosz, był pełny kosz, no. Czyli co, muszę spróbować przynajmniej pamiętać o tym, żeby zapisywać sobie co jakiś czas. No niby jest ten autozapis, nie, ale patrzcie, 2 minuty w tej grze to po prostu czasem jest sporo, bo sporo się po prostu tutaj zrobi. A wiecie, później szkoda. Później szkoda po prostu i tyle. Dobra, na razie nie ma klientów tutaj. Także na spokojnie mogę sobie działać, bo chciałabym na pewno przez całą noc sobie, tak myślę, tutaj lecieć. Dobra, nieważne. O, klient przy paliwie, także zasuwajmy. Lecę, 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 lecę. Okej, dobra.
I lecę sobie tu. Zapisz. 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 No. I dobra, kochani, to będzie na tyle, bo widzę, że trochę już materiału mam. Także dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że materiały Wam się podobają. Zapraszam też do innych gier, zapraszam na kanał Simsowy, jeśli lubicie Simsy, bo tam również się materiały, odcinki pojawiają. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!